Odchudzanie jest bardzo popularnym tematem, który często pojawia się na różnych blogach czy stronach internetowych. Wielu pseudoekspertów poleca <laughs> nieskuteczne metody, przez co osoby nie mające wcześniej styczności z tym tematem nie osiągają efektów. Czy słyszałeś na przykład, że woda z cytryną odchudza? A może boisz się jeść po osiemnastej? Jak widzisz, takich mitów związanych z odchudzaniem jest bardzo dużo. Okazuje się, że niektóre z nich są kompletnie wyssane z palca, a w innych można znaleźć jakieś ziarenko prawdy. Jednak bez odpowiedniej wiedzy nie jesteś w stanie odróżnić, które zasady znalezione w internecie są prawdziwe, a które są fałszywe. Dlatego w tym nagraniu opowiem Ci o największych mitach, z jakimi możesz się spotkać w internecie, szeroko pojętym. Po obejrzeniu tego nagrania z pewnością będziesz wiedział, co jest prawdą, a co jest fikcją. Na pewno kiedyś spotkałeś się z mitem, że kolację musisz spożyć najpóźniej do godziny osiemnastej, bo inaczej zepsujesz wszystkie efekty redukcji. Dlaczego nie jest to prawdą? Jedzenie kolacji na wiele godzin przed snem może doprowadzić u Ciebie do dyskomfortu, uczucia głodu, ssania w żołądku czy podjadania. W konsekwencji możesz się przejadać i nie być w deficycie kalorycznym i nie chudnąć. Największym mitem w tym wszystkim jest to, że tak naprawdę jeżeli chodzi o kwestie sylwetkowe, nie ma to większego znaczenia, czy zjesz wcześniej, czy zjesz później, ponieważ liczy się bilans kalorii, więc nie możemy przyjąć czegoś takiego, że nie można jeść po osiemnastej. Oczywiście może być na takim protokole żywieniowym, że nie jesz po osiemnastej, to jest ok, ale jeżeli chodzi o stricte ogólne zasady odchudzania, to nie jest to prawdą. Czyli możesz jeść po osiemnastej, możesz jeść później. Co to oznacza w praktyce? Czas spożycia kolacji powinien zależeć od Twojego rytmu dnia. Na przykład, jeżeli chodzisz spać o dwudziestej trzeciej, kolację najlepiej zjeść około dwudziestej albo dwudziestej pierwszej. Kolejnym popularnym mitem jest to, że kawa odwadnia, czyli powoduje utratę wody z organizmu. Nie można zaprzeczyć, że kawa dodaje energii oraz zwiększa Twój poziom koncentracji. Ale czy naprawdę odwadnia? Odpowiedź brzmi nie. Faktycznie kofeina, która jest zawarta w kawie, ma działanie moczopędne, ponieważ pobudza nerki do pracy, ale nie jest to równoznaczne z odwodnieniem. Według badań, aby doszło u Ciebie do znacznej utraty wody, musiałbyś dostarczyć około pięćset miligramów kofeiny, czyli mniej więcej wypić litr mocnej, parzonej kawy. W związku z tym, jak dbasz o prawidłowe nawodnienie w ciągu dnia i pijesz ten napój z umiarem, to nie musisz się bać odwodnienia. Co więcej, badania pokazują, że Twój organizm bardzo szybko przyzwyczaja się do moczopędnego działania kofeiny, więc jeżeli pijesz regularnie kawę od jakiegoś czasu, a większość ludzi raczej tak robi, że pije raz dziennie, dwa razy dziennie, dłuższy czas, to organizm się przyzwyczaja do tego działania i nie ma już tego efektu. Kolejny mit został obalony. Teraz czas na bardzo kontrowersyjny temat, czyli słodziki są niezdrowe. Dużo ludzi unika słodzików jak ognia, ponieważ uważa, że powodują one raka, niszczą mikrobiotę jelitową czy zwiększają ryzyko różnych chorób, na przykład cukrzycy. Nie jest to prawdą. Słodziki, które zawierają mniej kalorii niż cukier, są dobre na diecie redukcyjnej. Aktualne badania pokazują, że są bezpieczne, jeżeli stosujesz je w odpowiednich dawkach, czyli nie spożywasz ich w nadmiarze. Nawet w przypadku dzieci przekroczenie bezpiecznej ilości słodzików w diecie jest naprawdę trudne, więc nie ma się czego obawiać. Dla przykładu musielibyśmy pić około siedem osiem litrów napojów słodzonych słodzikami, aby być blisko przekroczenia dozwolonej ilości. Tak naprawdę zastąpienie cukru słodzikami może pomóc w odchudzaniu. Naturalne słodziki takie jak stevia, erytrol czy ksylitol mają mniej kalorii niż cukier, dzięki czemu obniżasz dzienne spożycie kalorii. Jak to wygląda w praktyce? Cukier dostarcza Ci czterysta kalorii na sto gramów, a erytrol przez to, że nie jest trawiony przez Twój organizm, nie dostarcza Ci kalorii. Po prostu. Znalazłem też bardzo fajne badanie, które wykazało, że osoby, które spożywały produkty słodzone słodzikami, dostarczały w ciągu dnia mniej kalorii niż te osoby, u których w diecie występował zwykły cukier. Dlatego nie musisz unikać słodzików, a wręcz przeciwnie, możesz je świadomie wprowadzić do swojej codziennej diety, aby wspomóc odchudzanie i zmianę sylwetki. Ziemniaki tuczą. Ile razy słyszałeś, że powinieneś zrezygnować z ziemniaków na diecie, bo jeżeli tego nie zrobisz, to nie schudniesz. Jednak wyeliminowanie ich ze swojego jadłospisu jest błędem. Surowe ziemniaki mają tylko siedemdziesiąt siedem kalorii w stu gramach. Dla porównania nieugotowany makaron dostarcza około trzysta pięćdziesiąt kalorii w stu gramach. Musisz jednak pamiętać, że to dodatek tłuszczu, skwarków czy tłustych sosów zwiększa ich kaloryczność. Dlatego postaw na gotowane lub pieczone ziemniaki z dodatkiem przypraw. Ciekawostką jest też to, że ugotowane ziemniaki mają najwyższy indeks sytości ze wszystkich produktów, czyli można powiedzieć, że są Twoim największym sprzymierzeńcem na redukcji i śmiało, jeżeli chodzi o węglowodany, źródło węglowodanów, spożywaj ziemniaków jak najwięcej. Często spotykanym mitem jest to, że miód to zdrowy zamiennik cukru. Często możesz przeczytać, że miód jest zdrowszy niż cukier i to on powinien królować w Twoim jadłospisie. To prawda, że miód ma działanie bakteriobójcze i zawiera trochę więcej składników odżywczych niż cukier, ale tak samo jak on dostarcza sporo kalorii oraz cukrów prostych. Co więcej, jedna łyżka miodu ma około dwanaście gramów i posiada czterdzieści kalorii, przy czym jedna łyżka cukru ma pięć gramów i dostarcza połowę mniej energii. Dlatego miód nie jest wcale aż tak dobrym zamiennikiem cukru, a tym bardziej na redukcji, ponieważ możesz łatwo dostarczyć z nim dużo kalorii. Tym bardziej, jeżeli uważasz, że miód jest super zdrowy, że trzeba go dużo dodawać, to często właśnie jest taki efekt, że ktoś mówi, o ja eliminuję cukier, ale miodu to sobie dodam pełno tego miodu, nie wiem, do herbatki trzy cztery razy dziennie i nagle jest dodat-, są dodatkowe kalorie tak naprawdę z miodu, tak, tam jest też w środku cukier, glukoza i nie jest to prawidłowe podejście. Możliwe, że spotkałeś się też ze stwierdzeniem, że musisz jeść śniadanie na redukcji. Wiele osób uważa, że jest to najważniejszy posiłek w ciągu dnia i nie możesz go omijać. Jednak czy to prawda? Oczywiście, że nie. Jedzenie śniadań jest sprawą indywidualną. Jeżeli nie czujesz się głodny po przebudzeniu, wystarczy ci kubek herbaty czy kawy, to nie musisz na siłę spożywać śniadania, tylko możesz przełożyć ten posiłek o kilka godzin. Jednak jeżeli czujesz się ospały i głodny, to wtedy warto zjeść śniadanie wcześniej, ponieważ w przeciwnym wypadku może doprowadzić to u Ciebie do rozdrażnienia i przejadania się w późniejszych godzinach. Podsumowując, spożywanie śniadań jest kwestią indywidualną i musisz dopasować to do swoich preferencji. Należy jeść tylko produkty light na redukcji. Produkty light stały się bardzo popularne, szczególnie wśród osób, które próbują rzucić zbędne kilogramy. Takie produkty mają obniżoną kaloryczność około trzydzieści lub mniejszą zawartość tłuszczu lub cukru w porównaniu do zwykłych produktów. Jednak ograniczenie ilości cukru w jakimś produkcie często wiąże się z tym, że jest dodane więcej tłuszczu, aby zachować dobry smak. Wyjątkami tutaj są nabiał oraz napoje light. Te pierwsze zostały po prostu odtłuszczone, a w drugich zastąpiono cukier słodzikami. Co więcej, często wpadasz w pułapkę produktów light i myśląc, że są niskokaloryczne, spożywasz je w dużej ilości, przez co przekraczasz swój deficyt kaloryczny. Musisz pamiętać, że najważniejszy jest umiar i świadomy wybór produktów, który pozwoli Ci na osiągnięcie wymarzonej sylwetki. Podsumowując, spożywanie tylko produktów light nie jest potrzebne. Oczywiście mogą być one pomocne w redukcji i tak jak powiedziałem, niektóre rodzaje Ci polecam, ale dieta nie powinna się opierać na ograniczeniach i powinno być wszystko w diecie to, co lubisz. I raz słyszałeś, że wystarczy tylko ćwiczyć, żeby schudnąć. Codzienna aktywność fizyczna jest kluczowym elementem zdrowego stylu życia. Trening pozwala Ci nie tylko na budowę masy mięśniowej, ale zwiększa Twój deficyt kaloryczny. Deficyt kaloryczny to stan, w którym Twój organizm spala więcej kalorii niż dostaje z pożywienia. Jednak jeżeli ćwiczysz i nie dbasz o odpowiednie odżywianie, które zapewni Ci ujemny bilans kaloryczny, to nie schudniesz. Ćwiczenia spalają kalorie, ale w wielu przypadkach nie są to ogromne ilości i możesz je z łatwością przejeść. Dlatego musimy pamiętać, że redukcja masy ciała zależy w największym stopniu od Twojego jadłospisu, a aktywność fizyczna jest świetnym dodatkiem i powinien być, ale nie możemy przeceniać możliwości ruchu. I tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem jest połączenie odpowiedniego odżywiania, diety i treningu i połączenie tych dwóch rzeczy przynosi najlepsze efekty w odchudzaniu. Kolejnym mitem jest to, że woda z cytryną na czczo przyspiesza odchudzanie. Uważa się, że jeżeli wypijesz wodę z cytryną na czczo, to pomoże Ci ona w utracie większej liczby kilogramów. Jednak nie ma aktualnie żadnych badań, które potwierdzałyby ten cudowny wpływ wody z cytryną na redukcję masy ciała. Faktycznie jest badanie, które wskazuje, że wypicie szklanki czystej wody przed posiłkiem zwiększyło wypełnienie żołądka uczestników i tym samym przyczyniło się do tego, że zjadli mniej na śniadanie. Jednak nie jest to zasługą specjalnego napoju, tylko wiąże się z to wypełnieniem żołądka, czyli tak naprawdę z wypiciem wody. Dlatego wodę z cytryną polecam Ci traktować jako zwykły napój, który po prostu nawadnia Twój organizm i to jest super. Pij wodę z cytryną, ale traktuj to po prostu jak wodę, jak jakiś normalny napój, a nie jako cudowne źródło schudnięcia. W niektórych miejscach woda z cytryną uznawana jest nie tylko za super środek na redukcję, ale również jako napój do detoksu organizmu, co również jest błędem.
Dlatego warto, abyś korzystał ze sprawdzonych źródeł wiedzy, czyli artykułów naukowych, dzięki czemu unikniesz powielania mitów dietetycznych i będziesz wiedział, co faktycznie może Ci pomóc w odchudzaniu. Jeżeli chciałbyś otrzymać mnóstwo sprawdzonej wiedzy, możesz się zapisać do mojego darmowego newslettera. Co tydzień otrzymujesz darmową dawkę informacji ze świata dietetyki, ciekawostek dotyczących skutecznej redukcji masy ciała oraz dostajesz ode mnie bardzo dużo motywacji do działania. Jeżeli chciałbyś rozszerzyć swoją wiedzę, to w opisie znajdziesz link, zapisz się i skorzystaj. Oczywiście daj mi znać w komentarzu, czy wierzyłeś w któryś z tych mitów. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.